Cześć kochani, witajcie ponownie.
Dzień dobry.
Jesteśmy... Gdzie jesteśmy?
Nie wiem, na ławeczce, no. Przydałoby się coś do tej ławeczki.
Ale to co, wy tutaj tak siedzicie, piosenki układacie?
To jest coś do ławeczki, a w zasadzie przed ławeczką. Generalnie dziękuję za zaproszenie, bo Rafał organizuje dzisiaj szkolenie na tym obiekcie, na ODTJ.
Zapraszam wszystkich. Zawsze.
Mamy odrobinę czasu, żeby potestować swoje umiejętności, swoje zabawki. I no wczoraj w nocy przy halogenie jeszcze trzeba było pucować dafa, bo jak to w transporcie nie było wiadomo, który pojedzie, którego ładują, którego rozładują. No wypadło na tego. Patrzę, no taki brudny, że no musiałbyś z kadru wycinać, wstydziłbyś się. Poopowiadaj trochę o tym obiekcie, o tych samochodach, co tu się dzieje?
A więc tak, no co my tu robimy? No nie wiem, to jakiś taki będzie, nie wiem, rejli czy coś.
A, to łyse opony, tak?
A nie, to w koło to trzeba kopnąć. Podobno. Ale to o tym będzie później.
Aha.
Natomiast, moi drodzy, jest to obiekt ODTJ lubelski, tutejszy. I przyjechaliśmy sobie właśnie po to, żeby tutaj zobaczyć, jak działają systemy w samochodach, jak się hamuje, przyspiesza, co dzieje się z tymi systemami, jak reagujemy dobrze albo źle. Natomiast tu przed nami widzicie płytę poślizgową, na której tak naprawdę będzie się odbywała główna część tych atrakcji. Czyli tak naprawdę tutaj będziemy hamowali, omijali przeszkodę, prawdopodobnie ktoś będzie jechał tyłem do przodu i tutaj będziemy chcieli tak, żeby to każdy przećwiczył i żeby czuł się bezpiecznie tak naprawdę na drodze, w zimie, no bo jeszcze mamy w sumie zimę.
Byle na dachu nie jechał. Mamy zimę, jest zimno, nie widać tego, ale jest zimno.
W tamtej części obiektu będziemy pokazywali tak naprawdę nadsterowność, podsterowność pojazdu i odpowiemy na takie bardzo ważne pytanie, czy lepsze opony z przodu, czy lepsze opony z tyłu. Wszyscy uczestnicy mogli przetestować, jak się zachowuje samochód, jeżeli ma gorsze opony z przodu, z tyłu. Natomiast każdy będzie mógł sobie przejechać, zobaczyć, jak to się robi też na sprawnym samochodzie, który ma dobre 4 opony.
Ja też?
Ty też, ty też.
<laughs>
Natomiast tamtej części, do której pewnie sobie w końcu dojdziemy, ale to jeszcze chwilę minie, będziemy robili tak naprawdę dachowanie, które chciałeś, albo nie chciałeś, ale żeby w bezpieczny sposób zobaczyć, jak działają pasy.
Czekaj, bo ten wariat znowu dzieje. Okej. Znaczy... <laughs> Czy ty siebie słyszysz? Bezpieczne dachowanie, da się, tak?
Tak, to jest akurat ten wyjątek od reguły. Ja wiem, że dachowanie jest zawsze niebezpieczne, ale w tym wypadku postaramy się zadziałać na wyobraźnię i pokazać, czy te pasy naprawdę ratują życie, czy one są potrzebne, czy to jest tylko wymóg taki, żeby nie dostać mandatu. Kojarzysz, jaki jest mandat za brak pasów?
O, tak, kojarzę. Ta dziewczynka sprzed kamery, zza kamery, wsiądzie do tego dużego.
Aha. Kobieta w ciężarówce?
No jak mamy bezpiecznie dachować, jak masz łyse opony, mamy bezpiecznie dachować, mamy sprawdzać przyczepność opon, to i posadźmy kobietę do ciężarówki.
Kobieta kierowca? Ja. A idąc do ciężarówki, zobaczyliśmy ten oto piękny samochód, który jest samochodem Sportową limuzyną.
Tak, dokładnie, ale jest długi, ciężki
Każdy motoryzacyjny freak zawsze chciał mieć Porsche. No to proszę. Proszę Porsche.
i się okaże, że jest gorsze od małej, lekkiej, zwinnej Skody. Jestem tego ciekaw. Tak naprawdę na płycie poślizgowej w poślizgu.
Właśnie o to chodzi. Zobaczymy, słuchajcie, bo bardzo często kupując samochody, chodźmy, kupujemy samochody, które mają świetne, szerokie opony, wielki hamulec, ale pytanie, czy to naprawdę robi robotę, jak mamy prędkości takie, które porusza się w mieście.
Mam nadzieję, że nie ma miernika lakieru.
Ja nie mówię o prędkościach torowych, gdzie jedziecie 140, 170, 200, 250 i więcej na niemieckiej autostradzie, ale zobaczymy, jak taki samochód radzi sobie w stosunku do takiego samochodu, jak tam stoi, czyli tego małego, którego gdzieś tutaj w tle widzieliście, jak jeździł.
No.
Czyli taki zwykły po prostu Kowalskowóz. A więc idąc dalej, a DAF!
A DAF! A DAF! Ciężarówkę wzięliśmy. Ciągnik siodłowy DAF.
I tutaj też jak pokazywałem, w koło trzeba kopnąć, zawsze trzeba kopnąć. To tutaj są bardzo dobre opony, ale zobaczymy.
Nowe.
Nowe samochody, nowe opony, nowe chłopaki.
O, z tymi samochodami tak. O!
A z tym nowe to. <laughs> Natomiast zobaczymy, jaki jest stosunek długości drogi hamowania przy małym, zwinnym miejskim samochodzie, przy samochodzie sportowym, no i przy takim kolosie. Dzisiaj on dla tych warunków, które będziemy organizowali, będzie niezaładowany, ale pamiętajmy o tym, że taki samochód, który jest załadowany, to niestety podejrzewamy tylko, że długość drogi hamowania będzie się wydłużała. Ile on może być załadowany?
Cała masa pojazdu załadowanego maksymalnie 40 ton, także jest czym hamować.
Okej, to 40 ton w stosunku do tony, półtorej tony normalnego samochodu. A więc z dodatkowych rzeczy, które jeszcze, do których nam się przyda ten oto piękny samochód, będzie tak zwany martwy punkt, który jest w ciężarówkach. Moi drodzy, bardzo często kierowcy takich małych samochodów, bardzo często, nie chcę ich nazwać niedzielnymi kierowcami, ale tacy, którzy jeżdżą niedużo, niewiele, sporadycznie, nie wiedzą, że w takim dużym samochodzie jest ogromny martwy punkt. I tak jak teraz ustawiliśmy ten samochód, może troszeczkę bardziej do tyłu, okazuje się, że kierowca z tego samochodu nie ma prawa was zobaczyć, więc jeżeli robicie dziki numer pod tytułem wklejenie się przed ciężarówkę, to może się to skończyć bardzo źle, bo uderzenie takie kierowca 40-tonowej ciężarówki nawet za bardzo nie poczuje, że tam mu się łamią jakieś plastiki, będzie tylko zdziwiony, co to zaszumiało.
Troszeczkę dalej do tylnej osi akurat, wiesz.
Jesteśmy w trakcie przygotowań tak naprawdę, więc widzicie to troszeczkę od tyłu, bo jeszcze chwilę mamy, zanim wszyscy uczestnicy przyjadą. Poopowiadamy o naszym zapleczu technicznym. Opowiada, ja on sobie tam ogląda.
Waga z ograniczeniem do 50, no to jest co, mam nie stawać na nią?
Waga, na której będziemy pokazywali, jaka jest masa przeciążeniowa człowieka w momencie, kiedy jedzie z prędkością 50 km na godzinę i uderza w ścianę, drzewo, coś, co się po prostu nie ruszy, lub suma zderzających się pojazdów będzie w okolicach 50 km na godzinę. Bardzo często działa to na wyobraźnię pod tytułem nie, na pewno to nie może być tyle. Na pewno będziemy strzelali z poduszki, która jest przygotowana, ale będziemy też pokazywali, jak działa poduszka, jak ona się pompuje, Dlaczego nie można siedzieć na kierownicy, czyli podstawowy błąd, który widzicie w naukach jazdy, gdzie bardzo często ci ludzie siedzą przy samej kierownicy, a później, nie daj Panie Boże, tak jeżdżą. Jeżeli tutaj nie macie odpowiedniej odległości, to poduszka zamiast Wam pomóc, to niestety zrobi Wam krzywdę. Idąc dalej, symulator dachowania. Będziemy tutaj robili dachowanie, tak jak powiedziałem, w bezpieczny sposób. Będziemy zapinali pasy, będziemy mówili o tych pasach. Natomiast to, co tutaj widzicie, jest jeszcze nie zdjęte, to jest symulator zderzeniowy. Tu będziemy robili dachowanie, a tu będziemy robili zderzenie przy niewielkiej prędkości, czyli taki zjazd do dołu, gdzie będzie tak naprawdę uderzenie, szarpnięcie i będziemy ludzi pytali, i jak się czujesz? Jak się z tym czujesz? <laughs> Zróbmy coś takiego, że weźmiemy sobie samochód ten mały, czyli taki zwykły cywilny, który będzie jechał na razie z prędkością 50, zobaczymy.
Praktyki. Aha.
I postaramy się zobaczyć, jaka będzie różnica przy hamowaniu 50 zwykłym cywilnym samochodem i 50 samochodem pod tytułem sportowa limuzyna. Czy coś innego chciałeś?
Nie, jest git, tylko ciężarówkę też jeszcze weźmiemy i później spróbujemy.
Tak? Weźmiemy ciężarówkę i zobaczymy, jak przy tej prędkości, na jakim odcinku zatrzyma się ciężarówka.
A Skoda zrobi Altonen?
Zrobi.
Zrobi?
Zrobi.
Dobra. Ho.
<laughs>
Powiem wam tak, ekipa powoli się rozstawia. Trochę pojeździliśmy na płycie, Rafał tam działa już ze swoimi instruktorami. A chwilę pojeździłem prosiakiem. Kurczę, o dziwo trzyma się. Trzyma się fajnie. Teraz Paulinka bierze dafa i będzie jechała dafem. O proszę bardzo, następne swoje się próbuje. Hamowanie czy Altonen będzie. Nic bardziej mylnego. I patera. O, i trzymamy, trzymamy, obróć. Jest, Altonen. Dobra, a teraz tak na poważnie. Paulina, DAF, zestaw na pusto. Prędkość wylotowa będzie 40 na godzinę i zobaczymy, jak rzeczywiście to zahamuje na płycie, na której potwierdzam, jest ślisko. O, idealnie, centymetr przed. Czy można zobaczyć prędkość 40 na godzinę. Próba numer 2. Kurtyna poszła. No i niestety. Jeśli byś tam stał, to już byś tam nie stał. Dobra, teraz zapominamy o jakby systemach kurtyny. Bierzemy ten oto pachołek, który trzeba będzie ominąć. O, już była walka. Była walka z kierownicą. Ale wyprowadziła.
Idziemy. Tu mamy auto z kiepskimi oponami z przodu. Czytamy na tor, tak 25 na godzinę pierwszy przejazd, nie zobacz, co się z autem dzieje.
25, tak?
No tak, no 30 może tak spokojnie, bo to sam wyczujesz, nie? Na ile sobie możesz pozwolić. Kręć, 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 widzisz? Auto, jak auto ucieka, wtedy noga z gazu. Delikatnie możesz dokręcić, to delikatnie dokręcamy, nie mocno. No widzisz, już nam zaczyna auto pływać przy 20 na godzinę, nie? Kiepska opona, okej. Rozpędź go bardziej. I dokręcaj, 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 dokręcaj. O. Jak tylko poczujesz, że auto trzeba już się purzyć, no nie? To już noga z gazu. Żeby, wiesz, przyczepność zwiększyć. No widzisz, i samochód sam ci zwalnia, nie? To nie musisz hamować. ESP czuje, że auto, że tak powiem, się ślizga, ma poślizg, więc sam się będzie hamował.
Okej.
Jak już sytuacja jest taka, że już wypada z zakrętu, nie? Wtedy hamulec, bo wiadomo, jak mamy coś uderzyć, prawda?
Lepiej zminimalizować.
Dokładnie tak. Uważaj, żeby moc się nie zaskoczyła.
A bo to ten z większą mocą, tak?
Tak.
A to miało być.
Trzy konie więcej, są ważne, nie? Ale właśnie, tu zakładamy kontrę, nie? Czyli tylko jak poczujesz poślizg na plecach, to raz zakładamy kontrę. To już hamuję, wiadomo, ale już.
Do prawej strony teraz, do prawej dociągnij, do prawej. Do lewej, do opon. Dobra, trochę gazu. Puść gaz, przyhamuj do lewej troszkę i tu patrz. Tu powinieneś patrzeć. Zobacz, że ci się ręce tak układają. Możesz wszystko do prawej, do prawej. Teraz przeciągnij do lewej. Zobacz, teraz do prawej, zobacz, zobacz, zobacz. A teraz do lewej. I łagodniejsze ruchy. O co chodzi? Skręcamy gazem, nie kierownicą. Czyli nie szarp kierownicą, tylko podstawowa zasada motosportu mówi, że tyle, ile odejmiesz gazu, wolno ci skręcić. Tyle, ile odkręcisz kierownicę, wolno ci dodać. Czyli teraz pojedziemy sobie wolno, żebyś zrozumiał i sobie potem powiesz.
Okej.
Na razie trzymasz stały, równy gaz, skręcasz kierownicę i starasz się patrzeć najdalej, jak się tylko da. Uwierz mi, że jesteś w stanie to zrobić. I nie majtaj kierownicą, nawet jej nie dotykaj, tylko zobacz, coś ci pokażę. Trzymaj gaz, trzymaj gaz, trzymaj gaz, dodaj gazu. Widziałeś, że cię wypchnęło? Puść gaz. Dociągnęło cię, dopiero prostujesz. Widziałeś? Trzymasz się lewej strony, na maksa. Teraz przez prawy róg tutaj przechodzisz i idziesz na Sonax. Puść gaz, skręć kierownicę, on cię zaciąga i dopiero teraz go dociągnij, przełóż. Prostując kierownicę dodaj, do prawej strony dociągnij, a teraz do lewej strony i trzymaj się na maksa przy lewej stronie, puść gaz i przez tą szybę staraj się dociągnąć do szczytu zakrętu, czyli tam, gdzie są opony. Teraz delikatnym ruchem do lewej strony, za ostry ruch. Delikatnym, widzisz?
Mhm.
Ty robisz pełne ruchy, a to muszą być proste ruchy.
Będzie cięło.
Dobra. To był teraz trzecie kółko robimy, tak?
Drugie.
Drugie. A to jest trzecie. Jeszcze raz. Jedziemy sobie tędy, trzymaj się prawej strony. Postaraj się nie majtać kierownicą, tylko ustawić koło kierownicy, bo to jest długa patelnia. I wtedy, kiedy będziecie, gazem odejmując, wciągniecie. Na razie trzymaj gaz. Dodaj gazu. Widziałeś? To ty gazem zdecydowałeś. Teraz ci skompresuję zawieszenie, więc puść. Pyk. Dodaj. Idziesz, teraz puszczasz gaz i zrób to samo, bo to jest też patelnia, czyli trzymaj gaz i teraz go dociągnij. Hop, ekstra, łagodnie prostuj, gazem dodając i dociągnij do opon. Pięknie. Trzymaj lewą, trzymaj lewą, przy lewej stronie trzymasz, przy lewej i przez tą szybę dajesz mu skręcać, dociągasz kierownicę i prostując dopiero dodajesz gaz. Ekstra! Teraz do prawej, a teraz do lewej. Dobrze, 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 dobrze. Super. Widziałeś? Zatrzymujemy się i awaryjny. Co wam chciałem pokazać? Chciałem wam pokazać, że tak jak w motosporcie, tyle ile puścisz gazu, wolno ci skręcić kierownicę, tyle ile odkręcisz kierownicę, wolno ci dodać. Czy tak jak prowadzę kursy driftu, ja nie skręcam w driftowozie kierownicą.
Tak, driftujesz?
Tak.
Jeździłem kiedyś.
<laughs> Ja też jeżdżę i prowadzę kursy jak jeździć. Co chcę powiedzieć?
Z machulami coś gdzieś tam, czy znaczy z machulami nie, tylko z tym.
Słucham? Potem pogadamy.
Dobra.
Chcę zakończyć ten. Jeżeli mówię swoim pupilom, swoim uczniom, ja nie skręcam w driftowozie kierownicą, tylko gazem, to oni patrzą na mnie jak wariata. A potem mi to pokazuje, że kierownica jest ustawiona pod jednym kątem, a ja gazem decyduję, gdzie masa wędruje, czy do przodu, czy do tyłu. I to, gdzie wędruje masa w samochodzie, sprawia, że auto albo chce bardziej skręcać, albo mniej. Dzięki.
Bardzo dziękuję.
Chodźcie, chodźcie, bo mi nie uwierzycie. Stawaj na wagę. Ok, czy możesz przeczytać, bo oni mi nie uwierzą?
To?
Tak, to jest to. Ona też nie wierzy.
3,528.
Ok, waga wasza przeciążeniowa, czyli bierzemy pod uwagę to, że samochód jest rozpędzony, uderza w ścianę, która nie zapracuje i strefa zgniotu jest nie większa niż 1 metr, czyli to, co mówiłem, że samochód ma zapracować, ma się pogiąć po to, żeby tą energię wytracić, to tutaj ta energia, ach, ciekawostka, ta energia będzie wytracana właśnie w taki sposób, ale w piku, czyli w takim szarpnięciu, wasze ciało przez chwilę będzie ważyło około 3 ton. Rozumiemy? Wszystko zależy od tego, jaki macie samochód, jak bardzo się gnie, jakie ma systemy, czy jesteście dobrze zapięci, to wtedy może się okazać, że no jakoś z tego wyjdziecie. Natomiast jeżeli będzie sytuacja taka, że jesteście, nie wiem, jedziecie Daewoo Tico, No tam strefa zgniotu bardzo dobra, bo się świetnie gnie ten samochód.
Tak, zaczyna się na tylnych lampach.
To mniej więcej, to w maluchu na przykład strefa zgniotu, tak, przy tam, nie wiem, 150, prawda, kończy się na silniku, czyli jak w najlepszym, najnowszym Mercedesie, tylko że różnica z miejsca silnika trochę jest. Więc zobaczcie, 3 tony, czy to dużo?
Tak.
No, to fajnie, że się już dogadaliśmy, bo dla mnie to też jest dużo. Natomiast zobaczcie, za chwileczkę będziecie w tamtym dziwnym urządzeniu jechali trochę mniej niż 50 km na godzinę i Seweryn będzie zadawał wam pytanie, ten gościu, który macha, ci, którzy go jeszcze nie poznali, będzie wam zadawał pytanie, jak myślisz, przy jakiej prędkości było zderzenie? Zobaczymy, czy się skapujecie, przy jakiej to prędkości było zderzenie. A ja nie będę spoilerował, jak to się teraz mówi, prawda? Słuchajcie, teraz tak, będziemy mówili sobie o pasach i teraz jak powinien działać dobrze zapięty pas, co powinno być. Zobaczcie, w sytuacji takiej, kiedy ja zapnę ten pas, o, przez przypadek zapiąłem dobrze, bo tutaj nie zostawiłem tego miejsca, ale jeżeli ktoś, popatrzcie, weźmie ten pas, zapnie go w ten sposób i puści, to tutaj się nie ściągnie, tak? Teraz popatrzcie, jak się zablokuje ten pas, to w momencie, kiedy wylecicie, to zaczyna wam tutaj jakby przybywać tego i zobaczcie, jaką odległość macie w tej sytuacji od poduszki, tak? Pas musi przylegać do ciała po to, że jeżeli on, zobaczcie, na dole i na górze jest dociągnięty, to teraz ten moment, który teraz mi się udało jakby, bo normalnie nie powinno się prawie nic ruszyć, to ten moment, zobaczcie, ile mi tutaj ja nie doleciałem. Moje ciało zostanie bardzo szybko zahamowane, nie zdąży się rozpędzić i tak naprawdę to szarpnięcie będzie, jeżeli tak mogę powiedzieć, dla naszych kości, dla naszego ciała będzie mniejsze skutki będzie uderzenia tego ciała o ten napięty pas. Słyszeliście, żeby komuś się urwał pas?
Nie.
No, to teraz wniosek. Jak myślicie, jaką masę musi wytrzymać ten pas? To jest bardzo dobra odpowiedź, tego nawet ja nie wiem, bo nie mam pojęcia, jaką masę musi wytrzymać, ale jesteście spokojnie w stanie zawiązać pasy na górze nad dachem i dźwigiem taki samochód sobie wziąć, rozhuśtać go i to powinno zostać na swoim miejscu. Rozumiemy? Czyli zobaczcie, ja tak tylko dodam, że pasy też są używane w Stanach, a ludzie w Stanach jest super size, tak? Rozumiemy? Więc jeżeli taka Amerykanka 150-kilowa wsiądzie do takiego maleńkiego samochodu, to te pasy też muszą wytrzymać.
All the boys to the yard, and life is better than Yours, their life.
Więc za każdym razem, jak wsiadacie do samochodu, to oprócz tego, że zapinacie... Czy ktoś nie zapina pasów, przepraszam?
Nie.
Nie, nie. To dobrze, jak się nikt nie przyzna, to dobrze, ale kiedyś robiąc takie szkolenie przyjechał młody człowiek aż z Warszawy, albo nawet kawałek zza Warszawy i ja robiłem to, co na początku, czyli przygotowanie do jazdy. Ja wsiadam do jego samochodu, coś zaczynam opowiadać, patrzę, a pasy już są zapięte.
Ja mam sprzączki poucinane.
Tak, rozumiecie? Ty masz te bezobjawowe. Słyszeliście w ogóle, że pasy nie pomagają, zabijają ludzi, tralalala? Tak? Okej. Kto wam to mówił? To są teorie spiskowe, dobra. Zobaczymy, co się będzie działo. W prawo czy w lewo ich? Tak, żeby w waszą stronę, żebyście widzieli, jak odpadają od fotela. To są kaskaderzy, także luz. Ich można tak zostawić. Moi drodzy, nie walniemy? Nie walniemy. Ja się o szybę boję, czekaj. Ale tu spokojnie bym dał radę włożyć rękę. Widzicie to? Więc oni naprawdę są trzymani na pasach. Która część pasa was bardziej trzyma?
Biodrowa.
Czyli, a jak szybciutko teraz odpowiadają. Ta dolna, czyli biodrowa, tam was będzie trzymała która?
Kierowca mi się dusi.
Piersiowa. Dobrze. O!
Nawet im się gadać już nie chce teraz. Byłem.
Dobra, zamykamy, bo jeszcze mi zejdą. Dlatego te pasy są w ten sposób skonstruowane, a jeszcze raz w gratisie. Natomiast w rajdowych, wyścigowych samochodach bardzo często pasy są czteropunktowe, czyli żeby was dokładniej trzymały. O, nie wycelowałem. Więc słuchajcie, ta część poduszki, która jest na razie sprawna, będziemy się starali ją odpalić. Tu jest ładunek pirotechniczny, <laughs> który za chwilę wybuchnie. Jak wybuchnie ten ładunek, mam nadzieję, to będziemy mieli dosłownie chwilę na to, żeby zobaczyć, jak pompuje się ta poduszka i żebyście mogli sobie podejść, nacisnąć, dotknąć, to będzie ciepłe. Tak przy okazji dodam, ale zobaczycie, będzie woń tego, że tam faktycznie jest ładunek pirotechniczny. Zobaczcie, ta poduszka jest tutaj dziurawa i to nie jest przypadek. Ona ma zadanie napompować się wasze ciało, które będzie leciało do przodu lub nawet głowa. Chodzi o to, że jak to się napompuje przed wami, chroni was przed wpadającymi szybami, elementami z zewnątrz, ale co jest bardzo ważne, wasza głowa powinna być wyhamowana, bo jak tego nie będzie i się tylko na pasach szarpnięcie, to możecie sobie nadwyrężyć odcinek szyjny kręgosłupa. I teraz ten moment, kiedy będzie ta poduszka napompowana, ona ma wyhamować waszą głowę i później jak ktoś miał z was dzwona, to nagle macie takie nie wiadomo skąd Matrix i lecicie do tyłu, tak? 3! Jezu, ja wiem, że kawy było mało, ale tak wszyscy razem, dobra? Bo jak nie, to nie wystrzeli. To jest ten moment. Dobra, uwaga, lecimy.
No! Nie?
Jaką my mogliśmy iść sobie prędkością? Wszystko zapięte, dopięte pasy, sprawdź sobie na wszelki wypadek.
Jeszcze dociągnięte.
Dobrze? Uwaga, 3, 2 i idziemy sobie. Teraz jak zrobimy sobie to ćwiczenie, to jeszcze coś wam powiem na temat zapinania pasów. Bo już widzę drugą kurteczkę. Pomyśl sobie, z jaką prędkością mogliśmy...
Znaczy ja wiem jaką, a druga rzecz, ja kiedyś w korku miałam zderzenie.
Dzwona? Dobra. Uwaga, popatrzcie sobie, że mamy tak naprawdę sytuację, w której ja idę równolegle. Jesteś gotowa? Tak?
Się boję.
Tak? Dziękuję. Przyjemnie? Bo jak siadasz i sobie rozepniesz to, to sobie rozłożysz płaszczyk. Ja chodzę we fleku, to jest kurtka lotnicza. Dlaczego? Dlatego, że jestem kierowcą zawodowym. Ja, nie wiem czy wiecie, w zimie, żeby nie siedzieć w Polsce, w której strasznie zimno, wożę sobie motocykle ciężarówką do Hiszpanii. Więc jestem kierowcą zawodowym. Ludzie mnie pytają, czy ja jestem skinheadem. Ja nie jestem skinheadem, ale chodzę we flekach, bo kurtki lotnicze są krótkie. I jeżeli mam kurtkę lotniczą, to po to, że jak zapinam pas, to coś wam pokażę. Ja zaciągam kurtkę, widzicie? Dociągam pas. Jak ja ten pas dociągnę dopiero i on nie jest zawinięty, to wtedy nie mam efektu, który miałyście panie wy. Dlatego was zabolało, bo wy sobie zrobiłyście bufor, Zobaczcie, ja specjalnie wam tego nie zrobiłem, może jestem wredny, ale żeby was zabolało. Bo jeżeli wy zaciągniecie pas, to ja już widziałem, że macie tu 5 cm. Czyli jak powiedział Rafał, masa razy prędkość do kwadratu. Z jaką prędkością, jak myślicie, to było zrobione?
7. A ja myślałam początkowo 10-15, ale później
To było 7 na godzinę.
Będę gadał do sznura.
Drodzy widzowie, dobiegamy do końca i musimy podziękować Rafałowi, bo tak naprawdę to był dzień Rafała, jego szkoły, jego instruktorów.
O!
Oni tutaj grali pierwsze skrzypce, ale mega się fajnie bawiliśmy.
Większość kierowców tak mówi, po co mi takie szkolenie, skoro ja tyle lat jeżdżę i jakoś żyję. No właśnie, to warto by było, żeby sprawdzić i zweryfikować swoje umiejętności i wszystkie systemy, dowiedzieć się, jak to zrobić, żeby w sytuacji kryzysowej faktycznie, żeby to nie było jakość, tylko żeby była jakość tej jazdy, tego unikania przeszkód.
Jakoś.
A to bardzo dobrze, że nigdy nie musieliście hardkorowo hamować czy unikać jakiejśkolwiek przeszkody.
I widzę Skody, zrób tam zbliżenie. Właśnie genialna pochwała dla Rafała, że zrobił propos, gdzie są lepsze opony. Z przodu czy z tyłu. I jedna Skoda jest ubrana na pierwszej osi, czyli na przodzie ma opony tak zwane sliki, czyli właśnie łysa.
Okej.
Z tyłu są opony takie, jak być powinny, dobrane. I sytuacja odwrotna w drugiej. Jeździłem jedną i drugą.
No większa frajda wiadomo jest tam, gdzie ucieka tył, no bo jednak jakaś ta frajda jest, te systemy też świetnie działają, a tutaj znowu wypluwało nas przodem, w tej, której były opony gorsze, no i właśnie, to która lepsza sytuacja?
No właśnie, jakby cała filozofia polega na tym, że powinny być 4 nowe, a problem się robi wtedy, kiedy macie założyć jakieś opony i zaczynamy kombinować, czy te lepsze na przód, czy te lepsze na tył.
W porównaniu dwóch prosiaków, 911 była lżejsza, ale też napęd na 4 koła, miał fajne, świeże opony. U nas opony są 22 rok, już zużyte. Nazywam rzecz powiem, są zużyte. I jak bardzo, zwłaszcza na tej ciasnej sekcji, jak ten samochód zaczynał płużyć. Przodem, tyłem odjeżdżał, także ta opona no mega ma znaczenie.
Okej, ja tutaj dodam jeszcze jedna rzecz. Niby takie, nazwijmy to może niepodobne, ale jakby tej samej klasy samochody, ale długość samochodu, rozstaw osi, masa tego samochodu, to są te jakby takie niuansiki, które powodują, że te samochody inaczej się prowadzą.
No, Panamera 2400, nie?
Ciekawostka, samochód pod tytułem, nie wiem, tam Audi albo BMW, trójka, Audi A4, różnica napędów, 4 koła, tył napęd, przód napęd, bok napęd, masa, czyli wielkość silnika będzie powodowała to, że te samochody będą się całkiem inaczej zachowywały. A pomimo tego, że to są te same samochody, jakby w budzie tej samej.
Dzięki, stary, fajna przygoda, fajnych masz ludzi.
Dziękuję bardzo, dziękujemy pięknie i zapraszamy do subskrybowania i oglądania następnych odcinków.
Certyfikat dostaliśmy, ja tak już głośno myślę, żeby stestować Rafała Lexusa i nasze Porsche.
Hej! Proszę bardzo.
Porównać te dwie epoki ze sobą. Nie?
Proszę bardzo, czyli co, następny odcinek? Lexus Porsche?
Któryś, czy następny, nie wiem, ale któryś.
Oglądajcie, to się dowiecie, co będziemy testowali, ale jak były samochody tanie, to teraz będą grubasy. Może nie Ferrari, Lambo, ale będziemy aspirowali.
Dobra. Jeszcze nie.